Ojej, a cóż ty robisz?
Próbuję zrzucić ciężar kredytu hipotecznego.
Wydaje mi się, że źle się do tego zabierasz.
To pomóż!
Nazywam się Grzegorz Mroczek i pomagam w uzyskaniu najtańszego kredytu hipotecznego. Zapraszam do oglądania. Jeśli masz w swoich planach całkowitą spłatę swojego kredytu hipotecznego, to w tym filmie dowiesz się, jak uniknąć kosztownych błędów i zapłacić do banku jak najmniej. Nawet jeśli planujesz taki krok zrobić za kilka lat, to i tak warto obejrzeć ten materiał. Oczywiście wszystko, co powiem, nie jest poradą inwestycyjną w rozumieniu przepisów prawa. Zatem proszę Cię o lajka i zaczynamy. Więc pierwszy błąd to ociąganie się z całkowitą spłatą. Oczywiście w takiej sytuacji, jak już Cię na taki krok stać. Musisz wiedzieć, że bank liczy odsetki za każdy dzień posiadanego długu. Jeśli przykładowo Twoja rata przypada na piątego dnia danego miesiąca, a Ty dokonasz całkowitej spłaty 15, to za te 10 dni i tak musisz zapłacić do banku odsetki. Załóżmy zatem, że pozostało Ci jeszcze 200 tysięcy złotych. Masz oprocentowanie 8% w skali roku i myślisz, czy spłacić ten kredyt w piątek danego tygodnia, czy może poczekać do poniedziałku. Zatem mamy tutaj 3 dni różnicy. W takim przypadku od piątku do poniedziałku bank naliczy Ci 131 zł i 51 groszy odsetek, co widać na czerwono. Na szaro wzór, jak się to liczy. Może to i niedużo, ale przyznam szczerze, że lepiej już sobie coś za to kupić, niż od tak oddać do banku. Koszt będzie oczywiście jeszcze większy, jak całkowitą spłatę opóźnisz na przykład o miesiąc, czyli o 30 dni, bo wtedy różnica będzie 10 razy większa. Bo jak znowu widzisz na czerwono, w naszym przykładzie będzie to już ponad 1315 zł. Oczywiście obok na szaro wzór, jak się to liczy. Ogólnie to znając ten wzór, możesz sobie przeliczyć teraz swoje odsetki. A robisz to podstawiając zamiast 200 tysięcy złotych swoją kwotę kredytu, w miejsce 8% swoje oprocentowanie, a w miejsce 30 ilość dni, które zamierzasz zwlekać. Oczywiście muszę tutaj dodać, że czasami bywa tak, że masz te pieniądze ulokowane jakoś inaczej, a wcześniejsza wypłata wiąże się z utratą zysku. Wtedy trzeba przeliczyć, co jest dla Ciebie lepsze. Kolejny błąd to czekanie z nadpłatą do zakończenia okresu, kiedy występuje prowizja za wcześniejszą spłatę. I tutaj od razu podkreślam, że są sytuacje, kiedy warto czekać. Aby łatwo było to jednak wyliczyć, kiedy czekać, a kiedy nie czekać, to przygotowałem w tym celu dla Was specjalny kalkulator. Link do pobrania kalkulatora znajduje się oczywiście w opisie tego filmu. Polecam również film, który opisuje, jak z owego kalkulatora korzystać. Jest on dostępny tutaj, a także w opisie tego filmu.
Jeśli natomiast chodzi o prowizję za wcześniejszą spłatę, to w starszych umowach kredytowych, czyli takich sprzed 22 lipca 2017 roku, zdarzały się przypadki, że występowała ona przez cały okres kredytowania. Oczywiście wszystkie te przypadki obejmuje nasz kalkulator. Następny błąd to niewiedza, że w niektórych umowach kredytowych jest rozróżnienie na prowizję za częściową spłatę oraz prowizję za całkowitą spłatę kredytu hipotecznego. Bywa więc tak, że tej pierwszej prowizji nie ma lub jest ona dużo niższa. Wtedy należy dokonać możliwie jak największej częściowej spłaty, a kilka dni później całkowitej i zapłacić ową prowizję już tylko od drobnego fragmentu, na przykład od 2000 zł. I już ostatnia rzecz odnośnie prowizji za wcześniejszą spłatę, to musisz wiedzieć, że część banków niweluje tę opłatę, jeśli przechodzimy w obrębie tego samego banku z oprocentowania zmiennego na oprocentowanie stałe. Zatem wtedy warto takiej zmiany dokonać i zaoszczędzić sobie ten koszt prowizji za całkowitą spłatę. Jak to jest w Twoim konkretnym przypadku, to zapytaj w swoim banku. A może napisz mi na dole w komentarzu, kiedy planujesz Twoją całkowitą spłatę swojego kredytu hipotecznego. Kolejny kosztowny błąd, który występuje już po dokonaniu całkowitej spłaty, to brak Twojej świadomości, że mogą należeć Ci się jakiegoś różnego rodzaju zwroty ze strony banku. Od razu tutaj jednak dodam, że obecnie banki dość często bez naszej ingerencji takich zwrotów już dokonują. Stąd plus dla banków. A więc jakie to mogą być zwroty? No więc po pierwsze, jest to proporcjonalny zwrot prowizji za wzięcie kredytu hipotecznego. Oczywiście dotyczy to umów zawartych po 22 lipca 2017 roku. Przykładowo, w styczniu 2020 roku podpisałeś czy też podpisałaś umowę kredytu hipotecznego na 30 lat, czyli 360 miesięcy. Jednak w styczniu 2023 roku, czyli 3 lata później, kredyt został przez Ciebie całkowicie spłacony. Powiedzmy, że kredyt był brany na 400 tysięcy złotych, a prowizja za wzięcie kredytu wynosiła 2%, czyli 8 tysięcy złotych. Zatem należy Ci się zwrot 7200 złotych za pozostałe 27 lat, ponieważ o tyle w naszym przykładzie kredyt został szybciej spłacony. Na szaro, jak zwykle obliczenia. Co do starszych umów kredytowych, czyli takich sprzed 22 lipca 2017 roku, to wtedy obowiązywały inne przepisy i taki zwrot niestety Ci się nie należy, co potwierdza rzecznik finansowy. Link do wypowiedzi rzecznika znajduje się oczywiście w opisie tego filmu.
Wracając natomiast jeszcze do prowizji za wzięcie kredytu, to banki dość często zamieniały taką prowizję na różnego rodzaju ubezpieczenia, a z tych oczywiście też należy nam się zwrot, ale jest on już jednak inaczej liczony. Wróćmy więc do naszego przykładu, gdzie wcześniej zwrot byłby 7200 zł, co widać na zielono. Jednak ubezpieczenie jest zawierane zwykle na krótszy okres czasu niż cały kredyt hipoteczny. Powiedzmy, że w naszym przykładzie ubezpieczenie również wynosiło 2% od wnioskowanej kwoty kredytu, ale było zawarte jedynie na 4 lata. Jeśli więc kredyt zostanie spłacony jak wcześniej po 3 latach, to pozostał nam już tylko rok ubezpieczenia. Więc jak widać na szaro w ostatniej linijce, należy nam się w postaci zwrotu tylko 1/4 zapłaconej składki, czyli 25%, a zatem 2000 zł, a nie jak linijkę wyżej aż 90% naszego początkowego kosztu. Swoją drogą jest to też istotne przy wyborze ofert kredytowych, więc jeśli z kolei myślisz o wzięciu kredytu hipotecznego, to koniecznie wejdź na naszą stronę internetową, gdzie jest wyjaśnione, jak to robimy, że Ty nam nic nie płacisz, a my możemy Ci zrobić kredyt hipoteczny taniej niż bezpośrednio w banku. Ogólnie to tak wygląda, że jeśli bank sam Ci tego nie zwróci, to wystarczy napisać do nich prostą reklamację i z tego co mi wiadomo, nie ma ze zwrotem żadnych problemów. Jednak nie zwlekaj z tym, a w szczególności przy ubezpieczeniu, ponieważ bank może stwierdzić, że pomimo spłaty Twojego kredytu hipotecznego, Twoje ubezpieczenie wciąż działało i przez to zwrot będzie dla Ciebie niższy. Oczywiście najlepiej brać kredyt hipoteczny bez prowizji za wzięcie i bez takich ubezpieczeń. Stąd my jako firma przy wybieraniu dla naszych klientów najlepszych ofert liczymy to tak, aby łączny koszt kredytu był jak najniższy i to w takim okresie, w jakim najprawdopodobniej zostanie on przez Ciebie spłacony. Kolejna sprawa to zweryfikuj po spłacie, jakie masz jeszcze inne produkty w banku, bo być może masz jakieś droższe konto, które dawało Ci zniżkę na marży Twojego kredytu i teraz być może nie potrzebujesz już aż tak prestiżowego produktu. Podobnie może być z kartą kredytową lub jakimiś innymi ubezpieczeniami. Najlepiej będzie, jak przejrzysz sobie wyciąg z konta za ostatni miesiąc i zobaczysz, czy są tam jakieś niepotrzebne koszty. A tak nawiasem mówiąc, być może znajdziesz tam jeszcze jakieś inne zbędne wydatki, które płacisz nie wiadomo po co, choćby jakieś stare abonamenty czy też subskrypcje. Kolejny aspekt to, jak pamiętasz, przy podpisaniu umowy kredytowej bank wymaga od Ciebie ubezpieczenia nieruchomości. Także po całkowitej spłacie skontaktuj się ze swoim ubezpieczycielem, aby już wycofać cesję na bank, ponieważ w przeciwnym razie w przypadku szkody proces odszkodowania będzie wydłużony. A jeśli z kolei masz bankowe ubezpieczenie nieruchomości, to najprawdopodobniej wygaśnie ono wraz ze spłatą kredytu hipotecznego. Więc jeśli uważasz, że warto mieć ubezpieczoną swoją nieruchomość, to zrób to już na własną rękę. Żeby się później nie okazało, że będziesz mieć jakąś szkodę, a ty się właśnie wtedy zorientujesz, że nie masz już takiego ubezpieczenia. Dodam jeszcze, że oczywiście są sytuacje, kiedy błędem jest całkowita spłata kredytu hipotecznego. Choćby wtedy, kiedy za moment zamierzasz kupić kolejną nieruchomość i spłata obecnego kredytu spowoduje, że braknie Ci środków na wkład własny. Stąd rozważ proszę subskrypcję tego kanału, a YouTube będzie podsyłał Ci właśnie takie filmy, a przez to Twój kredyt hipoteczny będzie najtańszy jak to tylko możliwe. A w szczególności polecam Ci ten oto tutaj film, czyli kiedy nie należy spłacać kredytu hipotecznego. A ja dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i pamiętaj, jak kredyt hipoteczny to tylko Trafnie Inwestuj.